Takie urządzenie, coś Wam to przypomina? Bo mnie na pierwszy rzut oka przede wszystkim papierosa elektronicznego, może wibrator, nie wiem, to już sami ocencie. A co to tak naprawdę jest? Firma Qingping z kolaboracją z firmą Xiaomi wyszła naprzeciw oczekiwaniom klientów i wypuściła trymer do nosa. Przed nami szybka recenzja trymera do nosa firmy Qingping. A ja jestem Adrian, a dzisiaj zapraszam Cię na recenzję właśnie tego oto urządzenia.
Tak właśnie oto prezentuje się urządzenie. Były oczywiście do wyboru dwa modele, może nie dokładnie dwa modele, ale dwa kolory. Jeden to był biały, bez pudełka, całkowicie bez pudełka, tak do mnie przyszedł, tak jak widzicie, w kopercie bąbelkowej. Jest jeszcze wersja czarna i ona również występuje w pudełku. Odrobinę jest droższa. Na chwilę obecną to urządzenie jest wyceniane na AliExpress w okolicach 55-60 zł. U nas na polskich aukcjach internetowych można znaleźć takie urządzenie w różnych cenach, w granicach 70 do nawet 110 zł. Bardzo proste. Wykonane plastik. Tutaj mamy zatyczkę. Od spodu mamy gumową nóżkę, która również jest odpowiedzialna za uruchamianie tego właśnie oto urządzenia. Jeżeli to odkręcimy, to znajduje się jedna bateryjka AAA, czyli mały paluszek. Po zakręceniu, gdy naciśniemy, to urządzenie działa. Z tej strony mamy możliwość wyciągnięcia końcówki w celu przeczyszczenia właśnie tego urządzenia. I wszystko byłoby w porządku z tym urządzeniem, gdyby nie to, że po prostu ono nie działa. Próbowałem raz strymować właśnie włosy, które znajdują się u mnie w nosie i powiem Wam, że zajęło mi to około 25 minut. Po 25 minutach stwierdziłem, że po prostu to nie ma sensu i przerwałem ten zabieg. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Po prostu to urządzenie nie działa. To znaczy, nie że do końca nie działa, ale przede wszystkim nie kupujcie tego, bo na pewno nie będziecie z tego zadowoleni. Już Wam tłumaczę dlaczego. Posłuchajcie, jak to urządzenie działa. Słyszycie? Silnik, który tutaj się znajduje, który napędza te ostrza, dzięki którym właśnie pozbywamy się naszego owłosienia w nosie, jest zdecydowanie, ale to naprawdę zdecydowanie za słaby.
I aby zrobić taki zabieg, musimy spokojnie męczyć się około 30, może 35 minut. No nie chodzi w tym urządzeniu właśnie o to, ponieważ wcześniej używałem innego trymera, który na chwilę obecną już jest niedostępny, który po prostu nie działa. Przestał działać, przestał funkcjonować u mnie, więc postanowiłem, że kupię właśnie jakiś inny trymer. No i gdybym wiedział, gdybym przeczytał może jakieś opinie, których tak naprawdę nie ma na internecie, to bym nigdy nie zdecydował się na zakup tego. Ale z drugiej strony, przypomnę, kupiłem to urządzenie właśnie 11 listopada na wyprzedażach AliExpress i była przecena z 50 zł na bodajże 11 zł. Więc wydaje mi się, że... Więc postanowiłem to kupić. Nie oczekiwałem oczywiście zbyt dużo, no ale Matko Święta, oczekiwałem tylko jednego. Żeby to urządzenie działało tak, jak powinno. Czyli uruchamiamy, wkładamy do nosa, do jednej dziurki, czekamy jakąś chwilę, do drugiej dziurki, koniec, zamykamy i temat zamknięty, mamy spokój na jakiś czas. No niestety, ale naprawdę to urządzenie to jest totalna porażka, nie polecam Wam. I to wszystko.
I to wszystko w tym materiale, a jeżeli Tobie podobają się moje materiały, to zostaw subskrypcję, daj oczywiście łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sądzisz o takich właśnie trymerach do nosa, czy używałeś, jeżeli tak, to jakie polecasz. To wszystko w tym materiale, a Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi, nie tylko, to sprawdź moje inne filmy i nie zapomnij zostawić subskrypcji i oczywiście łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem, jak zwykle. Trzymajcie się. Cześć!